U C P. E, tutaj teraz dosyć agresywnie zawodniczki P G S-u, skróciła powerka, jest pierwszy headshot, no i to świetnie, jeżeli chodzi o rundę Eko. E, tymczasem dywanami atakują zawodniczki U C P, no i tu będzie chyba bardzo szybki atak. E, tam gdzieś na plecy wchodzą zawodniczki P G S-u, jednak są zbyt daleko, Charlie tutaj została z tyłu. No i bardzo dobra decyzja tej zawodniczki, bo dwa headshoty w tej chwili na jej koncie. Czy będzie kolejny frag? E, tutaj kryje środka, no i bardzo dobrze moim zdaniem robi w tej chwili Charlie. Bomba została podłożona, Charlie kolejny headshot, to już jest trzeci w tej rundzie. Nie udało się zdobyć czwartego, ale chyba wszystko zostało wyjaśnione, bo Aniu nie sądzę, żeby poradziła sobie tutaj. No i właśnie tak się stało, siedem do pięciu.
siedem do pięciu, dwanaście rund za nami. Na czele, na chwilę obecną dziewiętnaście na sześć. A no to miała być brawa dla blondynki. U C P Marvelka dwanaście na dziesięć, jak na chwilę obecną. E, to te dwie zawodniczki e, fragują najczęściej. No i zobaczmy, co ta Sheila zrobiła z łącznika, jeśli dobrze widziałem. Dwa piękne headshoty. E, no i bomba chyba będzie podłożona. Tak, bomba już leży na e, małego i Nena. Pięknie broni e, tutaj od łącznika. E, I zobaczmy, co zrobią zawodniczki P G S. Już właśnie Sheila, kolejny, już trzeci headshot w tej rundzie. No i zobaczmy, czwarty frag będzie. Nie, co się stało? Co zrobiła Ania? Tego nie mogę powiedzieć. Ale czy Didi wie, gdzie jest przeciwniczka? Coś chyba Didi ma problemy z komputerem, bo te rusz, ru, ruchy myszki nie są tak, jak być powinny. Właśnie! Co się stało? Co się stało? O to chyba będzie trzeba spytać Didi. Jest w ogólnym rozrachunku. Do pełni szczęścia brakuje zawodniczką U C P, ale niestety rund siedem brakuje zawodniczką Delink P G S, więc jeśli chcemy, by ten P G S wygrał, troszeczkę głośniej musi e, dopingować. No a my zobaczmy, co tutaj e, na serwerze e, mamy. Oczywiście stałe, e, stała formacja obronna, bardzo, ale to bardzo defensywna. No ja chyba się skuszę na Charlie i ją będę podglądał.
A ja w tej chwili patrzę, co robi Sheila, bo jeszcze nie widzieliśmy właśnie tej broni dzisiaj w tym meczu. No i Sheila dosyć odważnie, z bardzo drogą bronią, kosztuje cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt dolarów, więc ważne jest, żeby jej nie stracić. Minuta trzynaście do końca. No i Sheila patrzy dosyć strategiczne miejsce na mapie The Inferno, czyli popularnym piekiełku. Za chwilę zobaczymy, czy wychyli się tam któraś z zawodniczek klanu U C P. Tak się nie dzieje. Sheila jako pierwsza prowadzi ten atak. Co robią pozostałe partnerki? No w tej chwili widzimy wszędzie biało. No i chyba za chwilę będziemy świadkami ataku. Duży, tak jest. Dokładnie P G S atakuje na bombsite duży, Marvelka tutaj otwiera fragowanie, jest powalona blondynka, Didi Powerka, no i świetnie zachowały się zawodniczki U C P. Runda na czysto wygrana przez zawodniczki U C P.
Marvelka zgarnia cztery.